Stany Zjednoczone rozpoczęły naloty na bojowników powiązanych z Państwem Islamskim w północno-zachodniej Nigerii. Nagranie ze stanu Sokoto, nakręcone w czwartek, pokazuje mieszkańców trzymających metalowe szczątki, które wydają się być częścią pocisku. Prezydent USA Donald Trump powiedział, że potężne i śmiercionośne ataki zostały przeprowadzone przeciwko bojownikom Państwa Islamskiego, celującym i zaciekle zabijającym przede wszystkim niewinnych chrześcijan. Analitycy twierdzą, że kryzys bezpieczeństwa w Nigerii dotyka zarówno chrześcijan, jak i muzułmanów. W oświadczeniu Ministerstwo Spraw Zagranicznych Nigerii stwierdziło, że zostało z wyprzedzeniem powiadomione o atakach i opisało je jako część trwającej współpracy z partnerami międzynarodowymi w celu przeciwdziałania zagrożeniu terroryzmem i brutalnym ekstremizmem. Około 130 osób, dzieci i nauczyciele zostali uwolnieni w niedzielę po tym, jak w zeszłym miesiącu zostali oni porwani z katolickiej szkoły w Nigerii.